Działa.
Wiecie, jak coś to
Nie ma odwrotu.
Pokaż, co to jest.
Barsz, otwieraj. Poczekaj.
Patrzcie, to jest wiekopomna chwila.
Długo nie będzie. Oj,
Szymon, na wszystkich jeszcze ujęcie.
Czekaj! Dawaj, jedziesz.
Daj, dajcie coś, daj bagnet, daj bagnet. Nie. Daj bagnet.
Po prostu Ale żeby nie poleciało, żeby mu nie po...
Bo chcę...
Nie
Dajcie z kolby pociągnąć.
Lekko, lekko.
Jebać?
Tak.
O,
kurwa.
Nic nie czuję!
Dawaj, Otwieraj!
Dalej nic nie czuję!
Dawaj!
No dalej nic nie czuję! Ej, o chuj wam chodzi.
Na razie nie jest tak źle.
O Jezus Maria.
Jezus Chrystus, jakby szamba wybiło!
Nie czuję. Ale kurwa, no ja nic nie czuję.
To zepsute, że
Ja też nie. Coś nie gra.
Tu wszystko napierdala w tę stronę. Dawaj. O kur...
O!
Wow.
Dobra, Kwicior, Dajcie Kwicior to zjeść.
Nie, nic nie czuć na razie.
Dawaj, dawaj brzuska.
Dlaczego ja nic nie czuję?
Otwieraj, bluzkę.
Kurwa, suńcie dupę.
Ty może przeterminowane, no!
Ale za mocno napierdalasz, to kurwa.
Lekko.
Delikatnie.
Na wylot rozwalę. Ja nic, ja nic nie czuję.
Ja też nie. Coś nie gra.
Dojdzie się się uciekli. Przeterminowane.
Przytrzymaj to kolbą.
Jakaś tandeta, no.
Jeszcze się okaże, że każdy, wszyscy opierdolą to teraz, zaraz.
O kurwa, ale nie wiem. To kurwa kleknij na tym, to poczujesz.
Trochę śmierdzi, ale...
Oj, oj, oj.
Weźcie to włóżcie na łapkę, będzie śmiesznie.
Może ty kupiłeś...
Nie śmierdzi, o co wam
Słyszysz? Wersję light może kupiłeś.
Dokładnie, ci Amerykańcy to są jakieś pojebani.
Nie jedli kiszony.
Ty, bo to na wylot jest przybite już.
O chuj, to wypłynie gówno z tego i będzie lepsze.
Ej, wieloryb na helu bardziej walił.
No, No.
to prawda.
No. Ale wy coś czujecie? Bo ja nic.
No ja dostałem.
Na początku zajebało, teraz się już przyzwyczaiłem. Trochę mocniej.
Kurwa,
Ale trochę cię odrzuciło, nie?
Dobra, ma ktoś chleba trochę?
Słuchajcie, ludzie to jedzą, więc to, to może być aż tak.
no ale Dobra, już.
A to Szwedzi nie ludzie.
Dobra, podważa już wyjdzie.
Ale ja
Przytrzymaj mu kolbą, przytrzymaj mu kolbą.
Nogą, nogą przytrzymaj.
Otwieraj to.
Ja się szanuję.
I co? Smaczne. Cipka szprot.
Coś czuję, że nie będzie nic ciekawego z tego. Zobaczymy.
Kubik miał nadzieję. Wyślij pocztą Wasylowi.
Ja to odeślę na zwrot, kurwa.
Tak, reklamacja.
Ej, proszę pana, pan mi przysłał nieśmierdzący.
Ale pierwsze muchy już przyleciały.
Przytrzymaj to kolbą tutaj.
W ogóle nie śmierdzi.
Nie, teraz trochę zajumało, ale...
Nie ma to, ja się zjebałem.
Tak jebnęło trochę, jak woda poszła pod ciśnienie.
O kurwa, a już czuję jak jebie teraz.
Przereklamowane.
Będzie na YouTubie i napiszę
Dawaj, kwicior, jedz.
Dobra, już można podłożyć, postawić.
Weź, po, postawcie to na górę tutaj.
Dobre to.
No, zdechłą rybą jebie.
No czuć trochę smród.
No bez przesady.
No zdechłą rybą! No tak, takim stęchlizną jakoś. Długo nie mytym siusiaczkiem.
O, teraz zajebało.
Od stuwa. Ten smród przywoła nawet
Ten kwicior to jest...
Dobra, teraz jebie.
Wrzuć do wody
Teraz czuję.
Co, nie?
Teraz nie, niedobre. No.
Nie, stań tu gdzie ja. Nie pij tej wody.
Nie. Nie no,
Nie, ręce myję.
A nie, nie jebie. Ja myślałem, że to kurwa uciekniemy stąd.
Wiesz co, powąchaj. Trochę, trochę jebie.
Pałeczkami widzę jesz.
Wyjebał ją.
Nie, powąchajcie, nie jest.
O kurwa, się śmierdziało.
Ale te muchy się już zleciały.
Jak się mocniej
Nie, nie jebie, nie jebie tak jak to wyglądało na filmach.
Weź mocniej to tak.
No jebie kutasem niemytym, no.
Trupem, trupem zapierdala. No. Weź się tam nie brzydził, nie?
Jeszcze trochę.
Trochę śmierdzi, no ale to żeby tak bardzo, to że z żygu.
Ciekawe jakby to zgniło, czy by jeszcze bardziej śmierdziało.
Mówiłem, trzymaj to na słońcu.
Ale to surowa ryba jest.
No,
Jak było?
Szymek, bez tragedii. Zobacz, wszyscy wąchają.
No, wie, wierzę wam na słowo.
Będziesz wiedział jak to pachnie, nie będziesz miał sytuacji.
Jak wszyscy to i babcia też.
No dobra.
Czekaj. Jebie gówno, wywal to już do wody. O Jezu! Ty, jak wieloryb na helu to jebie.
Bagnet.
Naprawdę? Preacher, kup na hel od podpowiedz wieloryb.
No, ale powiem ci, najgorzej wydane sześć dych w twoim życiu.
Ja nie wydałem sześć dych. Rzuciłem się
Ale muchy już są.
Dobra, koniec.